Karta kredytowa to część procesu podróży. Gdy nasz pasażer ląduje w innym mieście, potrzebuje karty kredytowej w hotelu, na zakupy, do realizacji dowolnych zakupów. I dlatego konieczne jest, aby w tym ekosystemie pojawiła się karta kredytowa, w tym ekosystemie podróżnym. Dlatego LOT nawiązał współpracę z Bankiem Pekao i wspólnie możemy dzisiaj naszym pasażerom i klientom banku zaproponować nowe możliwości, które pojawiają się dla wszystkich posiadaczy karty Pekao z Żubrem oraz dla wszystkich uczestników programu Miles and More. Szybsze zbieranie mil, zbieranie mil przy codziennych zakupach, a później możliwość zamiany tych mil na atrakcyjne nagrody, czy to na przeloty, czy na podwyższenie klasy podróży, czy na wejście do saloników biznesowych LOT-u na lotnisku Chopina, czy też wreszcie możliwość zakupu w sklepie internetowym LOT-u Shop and More. Niezmiernie warto jest być członkiem programu lojalnościowego Miles and More oraz posiadaczem karty kredytowej Pekao, dlatego że ta współpraca, ci dwaj partnerzy dają swoim klientom i pasażerom wiele korzyści. Jedną z nich, taką szczególnie istotną z punktu widzenia dużo podróżujących pasażerów, jest możliwość ochrony mil. W każdym programie lojalnościowym mile po pewnym czasie przepadają. Tak jest i u nas. Po trzech latach uzbierane mile niestety przepadają. W tej chwili posiadacze kart kredytowych będą mieli możliwość przedłużenia ważności tych mil. Tylko jedna transakcja w miesiącu wykonana za pomocą karty kredytowej spowoduje, że mile do tej pory żmudnie uzbierane pozostają na koncie uczestników naszego programu.